Na barrio tańczymy aż po świt, ej, ej. Latino flow pod blokiem robi hit, ej, ej. Słońce pali, a nas niesie cały byt. Mordo, wchodzę w ten rytm jak nowy szczyt. Na podwórku gra głośnik, wszyscy tu znają ten vibe. Z dala od dramy i wojny, tylko tequila i high. Ona kręci biodrami, jakby cały świat był jej. A ja stoję w jej cieniu, lecz dalej gram swoją grę. Ziomki zbici na ławce, śmiech leci w powietrze wszędzie. Zapach wakacji, mimo że mamy listopad w mieście. Latino dusza, polska krew, mieszanka jak diabli. Na blokach słońce zachodzi, a my dalej nie gadamy słabości. Na barrio tańczymy aż po świt, ej, ej. Latino flow pod blokiem robi hit, ej, ej. Słońce pali, a nas niesie cały byt. Torba, wchodzę w ten rytm jak, jak nowy szczyt. Ona mówi vámonos, ja mówię dawaj jedziemy, bo tu każdy krok je bioder pali we mnie płomienie. Pod stopami beton, a czuję, jakbyśmy byli na plaży. Fale muzyki z głośników robią swoje, mordo, marzyć. Wszyscy w koło w ferworze, noc jeszcze młoda jak my. Kiedyś mieliśmy problemy, dziś mamy tylko rytm. I choć jesteśmy z podwórka, a nie z Miami Beach, to jak lecimy w ten taniec, nikt nas nie umie zatrzymać. Bitch. Na barrio tańczymy aż po świt, ej, ej. Latino flow pod blokiem robi hit, ej, ej. Słońce pali, a nas niesie cały byt. Mordo, wchodzę w ten rytm jak nowy szczyt. Na barrio tańczymy aż po świt, ej, ej. Latino flow pod blokiem robi hit, ej, ej. Słońce pali, a nas niesie cały byt. Mordo, wchodzę w ten rytm jak nowy szczyt.